Dzień dobry. Czy ja się dodzwoniłam do produkcji dżemów?
Tak.
Ewa Bem z tej strony. Ja mam pytanie. Halo?
Tak, słucham panią.
Ewa Bem z tej strony.
To?
Ewa Bem. Ewa Bem. Pani słyszała, piosenkarka. Ja chciałam zorganizować sobie jam session. I do tego chciałam taki dże, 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 dżem od państwa. Czy
Co, pa, co pani sobie chciała zorganizować?
jam session?
Dżem zeszyt?
Session! Session. Po angielsku mówi się session.
Pani...
Sesja. Ewa B.
Zaraz ja dam handlowca, niech pani mu to pośpiewa.
Okej.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Tu Ewa Bem, Ewa Bem. Ja chciałam zrobić sobie jam session.
Aha. A jakiego smaku?
Jaki macie?
Aha.
Jakie macie smaki?
A wysoko słodzone czy, czy nisko?
Jakie?
Wysoko czy nisko słodzone?
Wysoko.
Aha, tak jak pani wysoko, wysokie C.
Ja lubię śpiewać wysoko.
A mogę adres? Bo trzeba jakąś fakturę wystawić.
Ewa Bem,
Aha. A zamie- miejsce zamieszkania?
Bemowo,
Bemowo? Aha, no dobrze.
Warszawa.
To może nie, my przyjmujemy raczej na piśmie zamówienia. Nie, nie śpiewnie. <laughs> Nie zapis nutowy.